Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Risen 2 Mroczne Wody. Ja jestem Sarge i dzisiaj wróciliśmy sobie do Takarigui, a to dlatego, że mamy tutaj do wypełnienia jedno zadanie. Mianowicie jeden z barmanów na Antigui polecił nam, abyśmy poszli tutaj do Berbelucha i upomnieli się o dostawy towarów. O właśnie, Spencer potrzebuje dostaw rumu, więc wspomnijmy o tym Berbeluchowi.
Spencer potrzebuje dostawy rumu. Wysłano mnie po niego.
Musi być ciężko, skoro pracujesz dla tego starego pryka.
Piratom nie warto się ukrywać, jeśli nie mają rumu.
<laughs> Możesz wykorzystać to jako slogan. Gdzie mam załadować rum?
Załaduj go na mój okręt. Resztą zajmę się osobiście.
Zgoda. Powiedz Spencerowi, żeby podtrzymał ten zwyczaj.
Okej, no to mamy w takim razie zadanie wykonane. Jeszcze tylko wrócimy do Spencera. A tutaj pogadam z Holly, bo ona mnie mogła nauczyć.
Chcesz się dobrze zabawić?
A nie, już nie może. Ona mnie mogła nauczyć punktów Złotoustego, ale już wszystko mam wykupione najwidoczniej. Okej, no to wracam do Was po krótkim cięciu, jak już będę na Antigui. Okej, jesteśmy z powrotem na Antigui, więc od razu ruszajmy tutaj i pogadajmy ze Spencerem. Miał nam dać 1000 sztuk złota, więc mam nadzieję, że dotrzyma słowa.
Mam dla ciebie towar z Takarigui.
Naprawdę? To fantastycznie!
Masz tu 1000 sztuk złota. Wiesz, od czego możesz zacząć ich wydawanie?
Od podręcznika żartów dla ciebie?
Od butelki dobrego rumu! Proszę, spodoba ci się. Gdzie znajdziesz pirata, który stracił obie drewniane nogi?
Dokładnie tam, gdzie go zostawiłeś.
Okej, no to mamy 1000 sztuk złota. Bardzo ładnie się wzbogaciliśmy.
Co masz na sprzedaż?
I to jest dobry moment też, żeby posprzedawać różne rzeczy, bo już sporo mi się tutaj ich uzbierało. Może najpierw jeszcze wyjmijmy z muszli u ostrygi ewentualnie jakieś perły, jeśli takie są w środku.
Inkwizycja nie obroni.
Niczego tu dla mnie nie ma.
Okej.
Więc kapitan...
Niestety nie mieliśmy szczęścia.
Co masz na sprzedaż?
No ale teraz możemy sobie w spokoju wszystko sprzedać, co niepotrzebne. Części na razie zostawiam.
Okej, zacznijmy od szponów. Także mamy 9900 sztuk złota i zobaczymy, ile będziemy mieli po sprzedaży wszystkiego. Myślę, że tutaj sporo się wzbogacę, bo już od paru odcinków nic nie sprzedałem. Ostrożnie tutaj wolę wszystko sprzedawać, żeby przypadkiem czegoś użytecznego nie sprzedać. Przepisy też zostawię. Tutaj będą roślinki. O, koronę bohatera będę musiał sobie użyć. A na razie te sobie sprzedajmy. I jeszcze złotą kończynę. No i okej, mamy 12 392 sztuki złota. Ja jeszcze mógłbym tutaj sprzedać niektóre rzeczy. I w sumie tutaj sprzedam miecz. To też. Ale włócznie dalej uparcie będę trzymał mimo wszystko, dlatego że zawsze się może przydać, a nie jest mi aż tak potrzebne złoto. Te rzeczy zresztą też mógłbym sprzedać. No, pistolet przynajmniej sprzedajmy, bo on na pewno nie będzie potrzebny. Okej. A czego ty mi mogłeś nauczyć właściwie?
Czy możesz mnie czegoś nauczyć?
Co chcesz wiedzieć?
Aha, zastraszanie. No, na razie nie chcę w sumie.
Więc kapitanowie piratów.
Co my tu teraz mamy do zrobienia?
Nie bez stalowobrodego.
Zerknijmy w dziennik. Aha, mieliśmy teraz pogadać z Rickiem
Tak, on był...
Trzeba uważać na morskie potwory i protektorów.
i powiedzieć mu o skarbie, a także o paczce dla Maka.
I żeby nie utknąć na wyspie pełnej dzikusów.
Stary mak czeka na dostawę.
Ha, tak, zupełnie o nim zapomniałem. Zaraz się do tego zabiorę.
Nie ma potrzeby, ja to zrobię.
Niech będzie. Tutaj są jego tygodniowe racje. Powiedz mu, że to się nigdy więcej nie zdarzy.
Nie ma sprawy.
Okej, będziemy tutaj robić za kuriera małego.
Mam coś dla ciebie. Skarb powinien być ukryty przy końcu plaży na zachodzie.
Naprawdę? Co? Cudownie! To właśnie chciałem wiedzieć. Lepiej się pośpieszę, zanim jakiś psubrat mnie ubiegnie.
Co chcesz teraz zrobić?
Zamierzam stąd spieprzać. Skompletuję sprzęt i pójdę szukać skarbu. A potem żegnaj Antiguo i dzięki za nic. Uważaj, świecie! Nadchodzę!
No nie bądź taki hop do przodu, bo nie wiadomo, czy sobie poradzisz. No ale nie będę się wtrącał. No i co my tu teraz mamy? Byśmy mogli paczkę z powrotem odnieść. I w sumie chyba to zrobimy.
Ewentualnie jeszcze zerknijmy tutaj na główne zadanie. O, sternik, no właśnie, możemy pogadać przecież z Morganem, więc wracajmy szybko do tawerny i zobaczymy, czego od nas wymaga, żeby dostać się na statek.
I żeby nie utknąć na wyspie pełnej dzikusów.
Bo na pewno za darmo tego nie zrobi, jak znam życie.
On był najlepszy.
Chyba mam dla ciebie pracę.
Cudownie. Pozbyłeś się już kobiety sternika?
Nie.
Mam nadzieję, że to nic tak głupiego jak dołączenie mnie do załogi Slayne'a.
O, <laughs> zabawne, że o tym mówisz.
Zabawne, że o tym mówisz.
Ten świr nie cofnie się przed zabiciem członków własnej załogi. Nie ma mowy.
O, już tak się nie bój, stary.
Czy mogę jakoś przekonać cię, żebyś dołączył do załogi Slayne'a?
Moja noga nie postanie na tym statku.
Boisz się?
Brałem udział w tylu napadach, że wszystkich nie pamiętam. Możesz powiedzieć to samo?
No cóż.
Pokaż mi najpierw, co jesteś wart. Zrobimy sobie mały konkurs.
Konkurs?
Jeśli wygrasz, dołączę do załogi Slayne'a.
A jeśli ty wygrasz?
Wtedy dam ci wycisk za próbę przyłączenia mnie do Slayne'a.
Serio?
Mówisz serio?
Stchórzyłeś, co? A powinienem był się domyślić. Prosząc kogoś, by nadstawiał karku, musisz być gotowy, by nadstawić swój. Tchórz! I do tego z kobietą sternikiem.
Tak, on był najlepszy.
Zaraz, zaraz, przecież ja się zgodzę, stary, czekaj.
Na czym polega wyzwanie?
Najpierw będziemy się bić, potem zobaczymy, kto więcej wypije. A na koniec, kto ustrzeli więcej butelek. Kapujesz?
No dobra, no to zaczynajmy.
Na co czekamy?
Dobra, zaczynajmy. Najpierw pojedynek. Uciekniesz, to znaczy, że ja wygrałem. Zacznijmy więc.
No nie ma sprawy, zobaczymy, kto jest lepszy.
Bierz się do roboty.
No broń się, broń się, stary. Bo za łatwo mi to idzie. No wreszcie jakiś ruch wykonałeś.
Bij, łajdaka!
No, to było łatwe. To czekam teraz na pijacki pojedynek w takim razie. Wstawaj, stary. Warto było ze mną zaczynać.
To była dobra walka. Przejdźmy teraz do przyjemniejszej części. Do picia. Chodźmy.
Okej, znowu standardowa minigierka.
Jazda!
Znamy ją już z wcześniejszego miasta.
Niech mnie kule biją.
Bodajże z Takarigui.
Nieźle.
Dobra, udało się.
Także wygraliśmy.
To było zacne picie. Teraz czas postrzelać. Musisz tylko strzelić do celu więcej razy niż ja. A więc traf przynajmniej 7 razy.
Okej, to może nie pójść mi za dobrze, bo już raz zrobiłem tutaj źle to. Okej, jeden. A, przestrzeliłem. Znowu. Kurczę. 3. Aj.
Może następnym razem będziesz miał więcej szczęścia.
No tylko 4 razy. No i co, jak przegraliśmy?
Koniec zawodów. Zobaczmy, kto wygrał. Najpierw pojedynek. Wygrałeś go. A konkurs picia? Spiłeś mnie równo, owszem. Potem strzelanie? To też wygrałem. Wiedziałem, że mi się uda. Więc chyba mnie pokonałeś.
No i masz rację.
No i wygrałem.
Ale jak to się stało?
Pić trzeba mniej.
Tak bywa. W takim razie dołączę do załogi Slayne'a. Mam tylko nadzieję, że doceniasz moje poświęcenie.
No i bardzo dobrze. W takim razie wypełniliśmy zadanie.
Muszę już iść. Powodzenia.
Zgłoszę się do Slayne'a, gdy tylko zbiorę moje rzeczy.
Dobry pomysł.
Do zobaczenia na morzu!
Możemy znowu się napić chyba, ale nie będziemy teraz tego robić. Tylko ruszajmy w takim razie. Może właśnie z powrotem do wieży. Albo wiecie co? Jeszcze może udamy się na tą plażę. Albo nie, właśnie najpierw do wieży, a później zobaczymy. Bo tam też bodajże jest coś ciekawego na tej plaży, więc zobaczymy.
Oto twoja paczka. Rick o tobie zapomniał. To się nie powtórzy.
Przynajmniej jest tu teraz.
Co z tymi opowieściami?
A, tak. Na czym skończyłem?
Okej, no to kontynuujemy wysłuchiwanie opowieści Maka.
Chętnie posłucham o kapitanach.
No to na początek o Stalowobrodym.
Opowiedz mi o Stalowobrodym.
Stalowobrody. To ci dopiero kawał pirata. Któż nie chciałby z nim pływać? Jego dawny okręt Eleanor był prawdziwym postrachem imperialnych mórz. Wszyscy się go bali. I słusznie. W końcu go zatopili, ale Stalowobrody przeżył. Dopłynął do lądu i ukrył się w obozie przemytników. Nikt nie wie, jak udało mu się stamtąd uciec. Może z wyjątkiem admirała.
On i Stalowobrody przyjaźnią się od zawsze.
Co wiesz o kapitanie Garcii?
To chciwy i bezlitosny łotr. Swoją obecną pozycję zdobył, dusząc swego kapitana. Wszędzie wywęszył łup. Ponoć schował swój skarb gdzieś pośród południowych mórz. Ostatnim razem, gdy tu był, wtrącono go do więzienia, ale się wykupił. Jeśli go spotkasz, miej się na baczności.
To teraz coś na temat Mary może.
Mara.
Co wiesz o Marze?
Naprawdę chcesz wiedzieć? Dobrze. Jest bardzo stara i ma wielką moc. Jest piękna i nikczemniejsza od wszelkiego zła. Przez lata była więziona do czasu nadejścia pierwszych tytanów. Właśnie w tym czasie obmyślała swój plan zemsty nad światem. Teraz jest znów wolna i może wcielić swój plan w życie.
No co do tej piękności to bym polemizował, ale cóż, każdy ma swój gust.
Jak udało jej się uciec?
Nie znasz więc legendy o świątyni wody? Podobno ukryte są w niej największe skarby. Piraci oczywiście zaczną jej szukać, prawda?
Mów dalej.
Admirał Alvarez zwołał wszystkich czterech kapitanów. Zaplanowali jedną z największych napaści w historii – obrabowanie świątyni wody. Niestety przypadkiem uwolnili wtedy Marę.
Niestety. Za co Mara chce się zemścić?
Za uwięzienie jej, rzecz jasna.
Co się wtedy wydarzyło?
Mara miała wielką moc. Zbyt wielką. Ludziom udało się ją wypędzić. Nie pytaj jak, ale to nie było proste.
Teraz wróciła i stała się dla nas wielkim problemem.
No to jak można ją powstrzymać, chociaż to już mniej więcej wiemy.
Jak można ją powstrzymać?
Ostatnio słyszałem historię o młodym chłopaku. Rozbitku wyrzuconym przez morze na brzeg wyspy. Ale wyspie zagrażał tytan ognia, który próbował wydostać się z wulkanu. Ten młody chłopak jednak rozwiązał problem. Ciekawe, czy Marą też można się tak zająć?
Myślałem, że tytani zniszczyli wszystko, co znajduje się za południowymi wyspami.
Owszem, ale nie opowieści, mój przyjacielu.
Tak.
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak mi się wydaje.
Okej, to by było na tyle z rozmów z Makiem.
Już chyba nic się więcej nie dowiemy.
Jestem zmęczony, chłopcze. Daj mi odpocząć.
No nie dziwię ci się tyle gadać, naprawdę. Dość daleko mamy do tej plaży niestety. Może teleportujmy się, przenieśmy się do wodospadu. I tu będzie trochę szybciej. I postaramy się właśnie przejść szybko na plażę. Bo tam zdaje się, że właśnie jest coś ciekawego, także warto tam się przejść. Tutaj żadnych przeciwników raczej nie spotkamy na razie, dlatego że już tutaj walczyliśmy, kiedy szliśmy po artefakt Stalowobrodego. Okej, i którędy teraz? Możemy iść na razie tędy. I tutaj skręcimy sobie w takim razie w lewo. No i tak jak mówiłem, nie ma żadnych przeciwników. Nie ma się co dziwić, skoro wszystkich ukatrupiliśmy. Ale pamiętacie pirata Billa, który mówił, jakie tutaj potwory się czają? Okazało się, że absolutnie nic tutaj groźnego nie ma, co by nam mogło przynajmniej zagrażać. O, są i małpki.
Nie myśl sobie, że ci nie skopię tyłka tylko dlatego, że jestem kobietą.
No i po problemie. Spieszmy sobie łupy. Okej. O, proszę, tutaj też jakieś przejście. Którędy to? Aha, a, chyba tam sobie wejdę, zobaczę, co tam jest. W sumie czemu nie? Całkiem możliwe, że jest tam coś ciekawego. Najpierw jeszcze może skrzynia. Czeka nas najpierw otwarcie zamku. Okej. No a teraz możemy wchodzić na górę w takim razie. I zobaczymy, co tutaj się czai. W sumie na mapie widzę, że tam już dalej żadnej drogi nie ma, więc być może tutaj jakiś mały skarb jest. No właśnie, są jakieś skrzynie. Przynajmniej jedna. I zobaczymy, czy warto było tutaj wchodzić. O dziwo, nawet nie jest zamknięta. Nie, no niestety, słabe rzeczy. Oczekiwałem czegoś więcej, szczerze mówiąc. Szkoda. Okej, to wejdźmy tutaj z powrotem na dół. Zejdźmy powoli. Dobra. No i możemy podążać dalej w stronę plaży w takim razie. Którędy to? Tutaj musimy iść nadal.
No o dziwo, właśnie nic poza małpami tutaj nie widzę. Okej, jest i plaża. Jest jakiś krab. Nawet jeśli tutaj nic ciekawego nie ma, no to przynajmniej sobie powalczymy trochę. W sumie to czemu nie? Okej. No, tak właśnie myślałem, że tutaj coś jest. Oj, kurczę. Tak myślałem, że tutaj coś jest, dlatego że widziałem na mapie, zwróćcie uwagę. O właśnie, widziałem to na mapie i sobie pomyślałem, że coś tutaj może być. Okej. Krab wyeliminowany. Ja chcę jeszcze sprawdzić tutaj, czy coś jest ciekawego. O, kolejny krab. Przewróćmy go i wyeliminujmy już do końca. Okej, udało się. Jest kokos i roślinka. Ale czy jest coś więcej ciekawe? Na razie niespecjalnie widać, żeby coś tu było. Oj, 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 oj. Niechcący <laughs> wszedłem do wody, a niestety bezimienny nie umie pływać. O dziwo. No i proszę, jest skrzynia nawet jakaś. Nie chcę z tobą gadać, tylko zbierać przedmioty. Dobra, to w takim razie sobie otwórzmy tą skrzynię i zobaczmy, co jest w środku. Okej, jak się to otwiera? Dobra. Eliksir ostrzy. Właśnie by się przydało, żebym kupił gdzieś eliksir złodzieja. Dlatego, że już nie mam. Chociaż z drugiej strony już mam tyle punktów złodzieja, że nie wiem, czy mi będzie potrzebne. Okej, więc jesteśmy przed jakąś chatką. Więc myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek. I w kolejnym sobie zobaczycie, wspólnie ze mną zresztą, kto tutaj mieszka i ewentualnie jakie zadania być może sobie dostaniemy i później wykonamy.
Nie mam mięsa do smażenia.
Tak więc dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!